Bardzo charakterystyczne. No, problemy w służbie zdrowia. Należałoby lekarzom dać podwyżkę i pani minister występuje i mówi, dobrze, zrobimy to inaczej. Nie mamy pieniędzy po prostu w budżecie, tylko po prostu, więc podwyżki nie możemy dać. Ale co zrobimy? No, pozwolimy po prostu lekarzom, żeby wcześniej przychodzili na emeryturę. No, niezależnie od tego, że może dobrze by było, żeby nami się opiekowali dłużej, ale proszę zobaczyć, nie patrzy się na to, że jeśli przejście jest na emeryturę wcześniej, to znaczy, że to trzeba będzie dużo zapłacić. Jest kwestia taka, że teraz nie można dać podwyżki, no bo tego to się nie zbilansuje. A to drugie? Może. No i mamy te kwestie po prostu tutaj tych emerytur mundurowych i innych, których się liczy w ten sposób, no, że w ten sposób, że nie liczy się tego, ile taka składka, więc to ile my tak naprawdę przeznaczamy na rok pracy żołnierza zawodowego, ile tak naprawdę on nas kosztuje, łącznie z tym.
Ile jest miedzi w miedzi? To jest moje ulubione pytanie.
Tak. A nawet kwestia, ile jest miedzi w miedzi. <clears throat> Tutaj polegającej na tym, że po prostu górnicy też, mimo tego, że po prostu przemysł miedziowy jest sprywatyzowany i przecież to jest kwestia dotycząca wartości przedsiębiorstwa, to my i tak okazuje się, że jako wszyscy podatnicy przeznaczamy znaczną kwotę dofinansowując emerytów górników, mimo że przez to tak naprawdę dokładnie nie wiemy, na ile jest efektywna i po prostu nasze wydatki w tych przedsiębiorstwach.
Znaczy,
Proszę, co jest charakterystyczne. No, od 1999 roku, a więc od początku reformy emerytalnej, tu chodzi o wyliczenia dotyczące ZUS-u. Na ile jest zadłużony ZUS? Wiadomo, że jest znacząco, ale tak naprawdę to nikt nie dyskutuje. Dyskutujemy na to, ile musimy państwo dopłacić albo się musi zapożyczyć, żeby na konta emerytalne, te wirtualne w ZUS-ie, nie w te otwartych funduszach emerytalnych, gdzie po prostu istnieją, zostały kupione jakieś tam aktywa, zostały wpłacone 389 miliardów złotych. Po waloryzacjach te wpłaty wynoszą obecnie 495 miliardów, przy czym to jest ile są zobowiązania względem osób w nowym systemie. Ale nie dotyczą tego, że ZUS cokolwiek posiada. ZUS nie posiada. To są zobowiązania po prostu tak naprawdę wszystkich podatników. Jeśli policzyć kapitał początkowy, a więc to, ile po prostu zostało wpisane dla tych osób, które weszły do tego nowego systemu i które jest też waloryzowany i jest względem, powiedzmy, został wyliczony tylko względem 7 milionów osób uprawnionych z 11, które po prostu weszły wtedy do reformy emerytalnej, to jest on 1 bilion 270 miliardów złotych. PKB Państwa wynosi 1 bilion 330 miliardów, a więc całość zobowiązań tych podsumowanych, a więc tych, co zostało wpłacone, plus ten kapitał początkowy, to jest ZUS-u, a więc zobowiązań długu ZUS-u wynosi 1 bilion 765 miliardów, a więc 138% PKB. A my dyskutujemy o jakichś innych zadłużeniu takim, które po prostu związane jest po prostu z emisją obligacji, zobowiązań Skarbu Państwa. To jest po prostu bardzo niewiele. Przy czym, co jest charakterystyczne, to nie dotyczy całości nawet zobowiązań względem tych z nowego systemu. I nie dotyczy osób, które nie weszły do zreformowanego systemu. A więc tu zobowiązania są one zdecydowanie po prostu większe. Nie dotyczy uprawnień różnych grup, więc tego typu, to co jest kluczowe, tak naprawdę to w tej części to powinno się jednak, jeśli daje się jakimś grupom jakieś uprawnienia, powinno się jednocześnie to opłacać, a nie prowadzić do tego, że to się wypuszcza, że to jest zadłużenie, które nigdzie się nie wpisuje, a które w przyszłości ktoś będzie musiał spłacić. A z drugiej strony wszelkiego typu wydatki publiczne, jakie są, powinny być patrzone z punktu widzenia tego, nie na ile one są zrównoważone z tymi wpływami, tylko na ile one w przyszłości powiększą tą bazę podatkową i dadzą w przyszłości wyższe po prostu dochody podatkowe. Ponieważ jeżeli tego nie będziemy robili, to będziemy działali tak jak takie dziwne przedsiębiorstwo. Nie będziemy tego robili w skali państwa. Będziemy działali jak takie dziwne przedsiębiorstwo, które by polegało na tym, że próbowałoby zrównoważyć po prostu wpływy gotówkowe z wydatkami gotówkowymi. I takie przedsiębiorstwo jakby racjonalnie działało? Co by powodowało? Sprzedałoby maszyny, no my mówimy w gospodarce publicznej, prywatyzujemy wszystko, a więc wyprzedałoby maszyny, wzięłoby z powrotem w leasing, bo gotówkę by miało, tak? A z drugiej strony, jeśli chodzi o kwestie dotyczące wydatków, to co by zrobiło? Zlikwidowałoby wszelkiego typu inwestycje, bo to jest wydatek gotówkowy. Jaki byłby finał? Finałem byłaby likwidacja i emigracja po prostu do innych przedsiębiorstw pracowników. Dlatego też budżet państwa powinien być bardzo zracjonalizowany i powinien uwzględniać proces dotyczący starzenia się społeczeństwa i narastania zobowiązań emerytalnych i one powinny być zbilansowane, ponieważ inaczej, jeśli my tych reform nie przeprowadzimy, to będziemy cały czas pod olbrzymią presją, że właśnie w sytuacji wypłat będą narastały wypłaty emerytalne i zdrowotne, ponieważ coraz to nowe roczniki będą wchodziły w ten wiek, kiedy im trzeba coś zapewnić, a my będziemy się zastanawiali, w jaki sposób zlikwidować, żeby zrównoważyć poszczególne elementy wydatków. I te poszczególne elementy wydatków to często będą likwidacja wszelkiego typu inwestycji, które tak naprawdę też są konieczne po to, żeby stworzyć taką infrastrukturę rozwoju, a więc infrastrukturę, że w Polsce po prostu byłyby tworzone miejsca pracy, a nie podnoszone cały czas podatki, co będzie nam groziło. I w tym momencie może się okazać, że ta cała reszta i tak nieliczne młode pokolenie, to zamiast po prostu coraz więcej świadczyć na rzecz coraz większej ilości starszego pokolenia, będzie próbowało w postaci coraz wyższych różnego typu danin, będzie wolało wyemigrować po to, żeby więcej po prostu zarabiać, a z drugiej strony mieć, a z drugiej strony, żeby mieć mniejsze obciążenie. I to, co jest bardzo istotne, to jest fakt, że właśnie to zostało poruszone. Należy inaczej podchodzić do tego młodego pokolenia, do tego faktu posiadania dzieci. Należy to traktować jako przyszłą inwestycję. Taka jest ciekawa korelacja, która została zaobserwowana, a która poza wszelkimi typami świadczeń po prostu dotyczących ukazuje korelację między po prostu pomocą dla młodych małżeństw w postaci po prostu posiadania mieszkania, a ilością dzietności. I bardzo silna korelacja, ona chyba na Uniwersytecie Warszawskim została wynaleziona. Okazało się, że po prostu milion wybudowanych, że gdyby te 3 miliony mieszkań zostały po prostu pobudowanych, to by po prostu przybyło w ciągu 5 lat 1,5 miliona młodych obywateli. Niemniej to, co jest charakterystyczne, należy podchodzić właśnie do tych procesów w aspekcie takim, jakie one oznaczają, czy one oznaczają zwiększenie tej równowagi finansów publicznych, czy też nie. Jeśli po prostu tego nie będziemy robili, no to to, co jest takim dużym ostrzeżeniem, to dobrze, a co miejmy nadzieję nie nastąpi, no to za 8 lat może się okazać, że po prostu pierwsze strony gazet to mogą wyglądać mniej więcej w ten sposób, przy czym od razu powiem, tego typu strona została po prostu po raz pierwszy zaprezentowana jako ostrzeżenie 5 lat temu i myślę, że jest nadal aktualna.
Dziękuję panom prelegentom bardzo za ich wystąpienia i teraz przechodzimy do drugiego punktu naszego spotkania, czyli do dyskusji z prelegentami.